Jeżeli będą zakazane samochody spalinowe, to będziemy jechać, jeździć na samochodach benzynowych.
Telewizja i radio publiczne dzisiaj są jedynym głównym przekaźnikiem prawdy.
W Polsce żyje, żyją dwa miliardy ludzi poniżej granicy ubóstwa.
Biologiczny, podkreślam, biologiczny mężczyzna rodzi dziecko.
W trakcie dziewiątej kadencji Sejmu z ust posłów na Sejm R P padło wiele głupich wypowiedzi. Muszę jednak przyznać, że przez brak pana Ryszarda Petru w Sejmie tego typu wypowiedzi nie było aż tak dużo, jak w trakcie ósmej kadencji Sejmu. Osobą, która dzielnie walczyła, by zastąpić w dziewiątej kadencji Sejmu nasz numer jeden, jeśli chodzi o gadanie głupot, była posłanka Lewicy pani Anna Maria Żukowska. Wydaje mi się, że uczciwie będzie rozpocząć ten odcinek właśnie od jej najgłupszych wypowiedzi.
Mazowsze jest tak dużym regionem, że graniczy z Białorusią.
Wydaje mi się, że Mazowsze jednak nie graniczy z Białorusią.
Graniczy, jest, jest, jest fragment taki bardzo wąski, ale owszem, zaraz za Łosicami.
Tak? Okej. To
Redaktor Stankiewicz miał jednak rację, bo jak widać na zdjęciach satelitarnych, województwo mazowieckie nie graniczy z Białorusią. Jeśli już mówimy o granicy polsko-białoruskiej, to tak pani Anna wypowiedziała się o pomyśle budowy zapory na tej granicy.
Ludzi zachęcają przeszkody wbrew pozorom.
To po co w takim razie?
Jak są Himalaje, to ludzie też się na nie wspinają.
Pani poseł, to, to nie rozumiem, to nie rozumiem.
Dlaczego tak się dzieje? Mamy migrację we krwi jako...
Przepraszam, czy pani to porównuje do wspina... Przepraszam, pani to porównuje do wspinania się na szczyty himalajskie?
Tak, ja porównuję do, do potrzeby człowieka, potrzeby człowieka do osiągania swoich celów.
Przepraszam.
Wychodzi więc na to, że najlepszym rozwiązaniem byłoby pozostawienie granicy polsko-białoruskiej bez żadnego nadzoru, całkowicie bezbronną. Wtedy imigranci poszliby na inną granicę, której sforsowanie byłoby prawdziwym wyzwaniem.
Ale jeżeli nastolatek wynajmie się do, nie wiem, grabienia liści w ogrodzie sąsiadki albo do strzyżenia trawnika i dogada się z nią, że dostanie za to dwie dychy na przykład, pani to potępia czy popiera?
Zarobkowa. Pani redaktor, pani, pani, pani naprawdę, ale pani, pani tak bezrefleksyjnie, totalnie użyła takiego sformułowania wynajmie się, naprawdę to usłyszałam przed chwilą, ale wie pani, wie pani, co to termin denotuje?
Hmm? Mhm, tak. Tak, bo jest to, znaczy nie widzę w tym nic złego zupełnie, jeśli mam być szczera. W ogóle, ale co jest złego w tym, pani poseł?
Wynajmie się, to znaczy, że, my, że ludzie,
Co jest w tym złego?
ale wynajmie się, naprawdę nie brzmi to pani jakoś, nie rezonuje z niewolnictwem.
Tutaj reakcja panów Mentzena i Sawickiego jest najlepszym komentarzem.
Podatki w, przepraszam, w Hiszpanii są wyższe niż w Niemczech. I Lewandowski w pierwszym pięćdziesiąt procent, a w pierwszym miesiącu zapłaci dwadzieścia cztery procent za od sześciuset tysięcy, które zarobi w tym pierwszym miesiącu, a potem będzie oddawał połowę swoich zarobków hiszpańskiemu fiskusowi, a jednak zdecydował się przenieść do Hiszpanii, bo czasami jest tak, że są państwa, które oferują lepszej jakości usługi publiczne, które mają wsparcie takie też P R-owe, gospodarcze.
Podobno lewy pięćdziesiąt procent musi zapłacić.
Także tam się chce żyć, tam się chce mieszkać, niezależnie od tego, że tam są wyższe podatki, bo to państwo po prostu lepiej funkcjonuje.
Ale to raczej nie dla usług publicznych.
W Niemczech za mało inwestowali w transport publiczny i służbę zdrowia, dlatego Lewandowski postanowił przejść do Barcelony i wyjechać do Hiszpanii, by przesiąść się ze swojego Bentleya za ponad milion złotych na hiszpański zbiorkom i by móc leczyć swoje zęby w o wiele lepszych hiszpańskich publicznych szpitalach.
Zdarzają się takie sytuacje, że biologiczny, podkreślam, biologiczny mężczyzna rodzi dziecko. To się zdarza, zdarzyło się kilka razy, zdarzyło się kilka razy na świecie.
No ja nie, ja nie, ja nie słyszałem o takiej sytuacji, no ale...
Wie pan, jakby mi pan powiedział, że będziemy o tym rozmawiać, to by pan przeczytała artykuł.
I gdzie on to, i gdzie on to dziecko, ten biologiczny, to bardzo ciekawe, co pani mówi, gdzie ten biologiczny mężczyzna to dziecko nosi do czasu rozwiązania?
Zdjęcie, bo był, bo właśnie to jest osoba, bo to jest osoba z macicą i dlatego mogła urodzić dziecko.
Za tą wypowiedź pani Anna Maria Żukowska została nawet nagrodzona pierwszym miejscem w plebiscycie Biologiczna Bzdura Roku. dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku Gazeta Wyborcza opublikowała wiadomość o śmierci sędziego Trybunału Konstytucyjnego Grzegorza Jędrejka. Pan Grzegorz był tak zwanym sędzią dublerem. Pani Anna w taki sposób skomentowała śmierć sędziego T K. To wygląda na klątwę dublera. W taki sposób na tego tweeta odpowiedział były premier, obecnie europoseł pan Leszek Miller.
Podoba się panu taki język reagowania na, no, na takie wydarzenia?
W przypadku tej pani, nie po raz pierwszy zresztą, milczenie nie jest złotem, jest szansą. I żałuję, że ta szansa nie została wykorzystana.
Kolejne dwie wypowiedzi należą do posłanki Lewicy pani Magdaleny Biejat, która obecnie zasiada w Senacie i pełni nawet funkcję wicemarszałka Senatu R P.
Jeżeli będą zakazane samochody spalinowe, to będziemy jechać, jeździć na samochodach benzynowych.
Panie redaktorze, ale to co ja mam, co ma zrobić Straż Graniczna Polska w sytuacji, w której dzieci są, marzną na granicy, nie wiem, ukraińskiej, ukraińsko, nie wiem, słowa, słowiańskiej powiedzmy, czy litewskiej? No nic, bo to nie jest, nie jest ich kompetencja.
I tutaj mam podobny dylemat jak przy wielu wypowiedziach pana Ryszarda Petru. To były zwykłe przejęzyczenia, czy jednak brak elementarnej wiedzy?
Po Bałtyku pływa ogromna wyspa śmieci. Ona ma powierzchnię, którą można porównać do pięciu Pols- Polski. To jest po prostu jakieś plastikowe szaleństwo. Z tym musimy w końcu skończyć.
Powierzchnia Polski to około trzysta dwadzieścia dwa tysiące kilometrów kwadratowych. Gdyby to, co mówi posłanka Lewicy, było prawdą, to ta wyspa śmieci miałaby powierzchnię około miliona sześciuset tysięcy kilometrów kwadratowych, podczas gdy powierzchnia Bałtyku To niecałe czterysta tysięcy kilometrów kwadratowych. Problem z geografią zaprezentował również poseł P S L pan Piotr Zgorzelski, który tak skomentował blokadę ukraińskiego zboża, którą wprowadził między innymi rząd polski.
Teraz ten zakaz po pierwsze jest średnio skuteczny, dlatego że te zboże nadal płynie przez Litwę, Łotwę, Słowacja jeszcze kilkadziesiąt godzin temu była otwarta, ale teraz słyszę, że także podobnie postępuje, więc z pewnością jest to...
Ale przez Litwę, Łotwę z Ukrainy?
Z pewnością Litwa, ale od nas także, prawda?
To jak? Jak
Więc chodzi o...
Ale jak od nas, no to daj Boże, niech wypływa od nas to zboże, ale, ale jak do nas wpływa przez Litwę, Łotwę zboże z Ukrainy?
Dobrze, panie panie redaktorze, ale...
Poseł Konfederacji pan Krzysztof Bosak, podobnie jak posłanka Lewicy, miał dosyć duży problem z oceną tego, jakiej wielkości jest nie tylko sama Polska, ale również polskie województwa.
Polscy politycy połamali sobie zęby na tym finansowaniu opozycji na Białorusi, bo Łukaszenka bardzo dobrze poradził sobie z utrzymaniem władzy i polscy politycy mogliby się pewnie od niego co nieco nauczyć. Nie wszystko, bo Białoruś nie jest żadnym wzorem państwa, które powinniśmy naśladować. Natomiast jest to polityk sprytny, który sprytnie radzi sobie też na arenie międzynarodowej, nie mając wcale dużego państwa. Białoruś to jest państwo, nie wiem, wielkości średniego polskiego województwa.
Problemy z geografią wśród posłów to nic w porównaniu z problemami z matematyką posłanki Koalicji Obywatelskiej pani Aleksandry Gajewskiej.
Ponad siedemdziesiąt procent Polaków sprzeciwia się Jarosławowi Kaczyńskiemu i chce jego dymisji. Z tego dziewięćdziesiąt pięć procent to są młode kobiety.
Przyjmując, że w Polsce mamy trzydzieści osiem milionów obywateli, z tego siedemdziesiąt procent to dwadzieścia sześć milionów sześćset tysięcy, z tego dziewięćdziesiąt pięć procent to jakieś dwadzieścia pięć milionów. To oznacza, że według posłanki Gajewskiej dwie trzecie obywateli w Polsce stanowią młode kobiety. Problem z procentami miała również posłanka PiS pani Mirosława Stachowiak-Różecka.
Mamy bardzo dobrą sytuację, stabilny wzrost, trzydziestoprocentowy wzrost gospodarczy. Szanowni Państwo, Naprawdę jest bardzo, bardzo dobra sytuacja.
Jaki? Nie, nie, jaki wzrost gospodarczy? Pani posłanko, jaki wzrost gospodarczy?
trzydziestoprocentowy.
trzydziestoprocentowy
W skali roku, tak.
Nie, no chyba pani żartuje.
Damy sobie radę również z tym.
trzydziestoprocentowy wzrost, to bylibyśmy rekord, to Chiny w najlepszych czasach miały po dziesięć procent wzrostu P K B.
Zaraz proszę spojrzeć, proszę spojrzeć na
Później okazało się, że posłanka PiS lekko się pomyliła i chodziło o skumulowany wzrost P K B w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego, który wynosił prawie trzydzieści dwa procent.
Ale jak wiemy, w Polsce żyje, żyją dwa miliardy ludzi poniżej granicy ubóstwa.
Posłanka Lewicy pomyliła miliardy z milionami, podobnie jak minister edukacji pan Przemysław Czarnek.
Rodzic to jest ten, co zradza potomstwo i czy my musimy naprawdę sobie po raz kolejny tłumaczyć, że zrodzić potomstwo może tylko kobieta z mężczyzną, a nie mężczyzna z mężczyzną czy kobieta z kobietą. Przecież to są tak oczywiste sprawy, znane ludziom od miliardów lat.
Robert Lewandowski przeprowadził się do Hiszpanii, by jeździć tam lepszą niż w Niemczech komunikacją zbiorową.
A wiecie, dlaczego teraz Polki i Polacy uciekają z Polski i wyjeżdżają do innych krajów?
Mówił pan przed chwilą, że Polacy wyjeżdżają, ponieważ są podnoszone podatki. Wie pan, dlaczego teraz Polki i Polacy wyjeżdżają? Ponieważ społeczności L G B T są prześladowane, ponieważ kobiety boją się rodzić tutaj dzieci. Z tego przez, przez was, ale chwileczkę.
Ale więcej Polaków wraca, halo, pani poseł.
Ja po prostu próbuję pokazać absurdy i hipokryzję Konfederacji.
Wypowiedź pani Joanny najlepiej podsumowuje mina posła Stanisława Tyszki.
To, co w tej chwili mówicie, to jest atak na wolność słowa i prawa do informacji obywateli. Tak, bo ta telewizja i radio publiczne dzisiaj są jedynym głównym przekaźnikiem prawdy, która was kłuje w oczy. Prawdy. I tej prawdy nie jesteście w stanie znieść i dlatego mówicie, że trzeba tą telewizję zlikwidować.
T V P jest tak bardzo rzetelna i obiektywna, że według posłanki Klaudii Jachiry powinny być tam puszczane programy z T V N i Polsatu.
Dlaczego osobom, które często jedynym kanałem, jakim jest T V P Polonia, serwowane są tylko informacje z telewizji rządowej, czyli z wiadomości z kanału pierwszego? Budzi to mój głęboki sprzeciw.
Pamiętacie szarżę na granicę polsko-białoruską posła Franciszka Sterczewskiego? Oto jak tłumaczył swoje zachowanie.
Ja mogłem przekroczyć tę granicę, mogę przechodzić poza kordony policyjne, bo uprawnia mnie do tego moja legitymacja poselska.
Nie, legitymacja poselska nie uprawnia posła do nielegalnego przekraczania granicy, czyli tak naprawdę do łamania prawa.
Trzeba oczywiście sprostować. Reparacje wojenne należą się krajom, które przegrały wojnę. My wraz z Stanami Zjednoczonymi, z Wielką Brytanią, Rosją Sowiecką tą wojnę
Chyba nie.
Chyba, chyba, chyba właśnie odwrotnie, pani poseł, no bo
wygrałyśmy. Wygraliśmy. Nie, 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 nie.
Nie.
reparacje jak przegrały, no to tak
Nie, nie, nie.
Przecież Fra- Niemcy
Ale taka,
nigdy w historii nie było.
płaciły Francji za pierwszą wojnę światową reparacje.
taka jest definicja. Taka jest definicja reparacji.
Ale no,
Reparacja wojenna to świadczenia mające zrekompensować straty poniesione podczas wojny państwom zwycięskim, obciążające państwo, które wywołało wojnę, a potem ją przegrało.
Mężczyzna, żeby popaść w alkoholizm, to musi pić nadmiernie przez dwadzieścia lat. Przeciętnie, bo to oczywiście jeden, jeden krócej, drugi dłużej, bo to zależy od cech osobniczych. Ale, a kobieta tylko dwa.
Za tą wypowiedź prezes PiS Jarosław Kaczyński zdobył pierwsze miejsce w plebiscycie Biologiczna Bzdura Roku. Chociaż w tym plebiscycie powinien zdobyć nagrodę dodatkową za jeszcze jedną wypowiedź.
Dlaczego będzie można kupować do użytku domowego, do ogrzewania także węgiel brunatny, że podobno jest szkodliwy. No ja, proszę państwa, nie ukrywam, że sprawy węgla brunatnego nie zgłębiałem. No.
Jego, jego szkodliwości. Wiem, że są wielkie kopalnie i wielkie elektrownie, w tym największa w Europie elektrownia w Bełchatowie, no, że to się pali, że to dymi. Jakoś ludzie tam żyją, tam jest nawet najbogatsza gmina w Polsce. Nic nie słychać o tym, żeby tam ludzie umierali.
Chyba jednak węgiel brunatny jest szkodliwy. Na stronie rządowego programu Czyste Powietrze możemy przeczytać: w Polsce z powodu chorób wywołanych zanieczyszczonym powietrzem rocznie umiera około czterdzieści pięć tysięcy osób, czyli ponad siedem razy więcej niż w wyniku biernego palenia. W województwie łódzkim, w którym znajduje się elektrownia Bełchatów, średnia długość życia Polek i Polaków jest najkrótsza. Czy ma to związek z zanieczyszczeniem powietrza przez tą elektrownię? Według raportu Czarna Chmura Europy elektrownia w Bełchatowie, opalana węglem brunatnym, przyczyniła się do tysiąca dwustu siedemdziesięciu przedwczesnych zgonów wskutek emisji zanieczyszczeń powietrza. Palenie węglem brunatnym w domowych piecach jest zabronione i zostało na chwilę odblokowane w sezonie grzewczym dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Po co w ogóle ludzie ruszają ten węgiel? Może powinni zrobić tak, jak radzi poseł P S L pan Marek Sawicki.
Jeśli natura przez miliony lat chowała węgiel gdzieś głęboko pod ziemią, to pytanie, dlaczego człowiek uparł się, żeby tej naturze przeciwdziałać, żeby występować wbrew niej.
Ciekawe, jak dzisiaj wyglądałby świat, gdyby ludzkość nie wydobywała węgla, gazu czy ropy. W taki sposób posłanka Koalicji Obywatelskiej Klaudia Jachira skomentowała dewastację żydowskiego cmentarza w Bielsku Białej. Nawet Hitler nie niszczył cmentarzy. Oczywiście, że niszczył cmentarze, chociaż trzeba przyznać, że postawił też wiele nowych. Jak już jesteśmy przy temacie pewnego austriackiego akwarelisty, to przydałoby się wspomnieć o paru wypowiedziach pana Janusza Korwin-Mikkego.
Piętnastoletni syn jest z reguły bardziej inteligentny od swojej matki, ale ona jest od niego mądrzejsza.
Mhm.
Są dwie zupełnie różne rzeczy. Co innego jest inteligencja, czyli
A jak pan tą inteligencję e, liczy, że ten syn jest mądrzejszy?
inteligencja się mierzy, mierzy w I Q po prostu. No.
Okej.
To jest, to jest definicja inteligencji dzisiaj.
No i pan zrobił takie badania piętnastoletnich synów i matek i porównał I Q, bo...
No
No nie.
nie, nie mam, nie mam, nie mam takich danych, ale, ale chłopcy są bardzo inteligentni i młodzi chłopcy są bardzo inteligentni, oczywiście, że tak.
Ciekawe, które jeszcze opinie pana Janusza są oparte na tak mocnych fundamentach.
My, biała rasa, przegraliśmy przez takich jak pan, Którzy zamiast, zamiast kierowania się rozsądkiem, kierują się empatią.
Wezmę to na klatę.
Niech pan weźmie na klatę.
Wezmę to na klatę.
Przez takich...
Nie biję dzieci, nie biję żony, jestem za prawami wyborczymi dla kobiet i jestem za tym, żeby pokazywać inwalidów w telewizji. Przeze mnie ta cywilizacja upadnie.
Tak, dokładnie, do, bardzo dobrze pan to ujął i ja to, ja to biorę na klatę. Oczywiście, oczywiście tak jest.
Pan Krzysztof Stanowski sobie żartuje, ale gdyby bronił wartości europejskich tak, jak przywódca pewnego mocarstwa, to nie byłoby problemu.
Ja jestem Europejczykiem. Ja bronię wartości europejskich. I w tej chwili z wielkich przywódców na świecie tylko jego ekscelencja Włodzimierz Putin broni wartości europejskich. To, co jest pan słyszy w Unii Europejskiej, to dokładnie odwrotnie niż w Europie. W Europie zawsze się dzieci ubrało klapsy, nie? Tylko w Unii Europejskiej nie można.
Nie mogło zabraknąć wypowiedzi pana Janusza Korwin-Mikkego, która według wielu jest przyczyną tak słabego wyniku Konfederacji w ostatnich wyborach do Sejmu.
Jest jakaś afera youtuberów i co ja o tym sądzę, więc dowiedziałem się, że jakaś taka afera istnieje. Ja stoję na stanowisku obrony praw kobiet, że to dziewczyna, jej matka, prawda, powinny decydować o tym, czy dziewczyna jest dojrzała, czy nie, a nie jakieś grono zaślinionych staruchów w Sejmie, które się tak ślini, a ty, ty jeszcze musisz tydzień poczekać, bo jeszcze, yy, jeszcze ci nie skończyłaś piętnastu lat. Jest to obrzydliwe, co mówi ta kobieta. Normalny mężczyzna nie planuje seksu. Normalny mężczyzna rozmawia z dziewczyną, chce ją lepiej poznać, prawda? I czasami się myli.
O Z E, O Z E i jeszcze raz O Z E. Bezpieczeństwo energetyczne buduje się poprzez te źródła energii, które są nieskończone i zawsze dostępne. A takie właśnie są wiatr, słońce, geotermia, woda. I na to musimy dzisiaj stawać. Na to, żeby na lądzie stały wiatraki i pracowały dla naszej przyszłości. Na to, żeby na domach, na dachach naszych domów, naszych bloków były panele fotowoltaiczne.
Z tego co wiem, to energia ze słońca nie zawsze jest dostępna, na przykład nocą, a wiatr czasami bywa za słaby lub nawet zbyt silny dla farm wiatrowych. Ten temat jest dosyć ważny, ponieważ prąd będzie potrzebny do ładowania polskich samochodów elektrycznych Izera. Właśnie, gdzie one tak właściwie miały być produkowane?
A jak to? A słyszał pan o samochodzie Izera?
Samochodu elektry...
Polskim samochodzie Izera wspieranym przez rząd?
Prace trwają, tak.
Gdzie, przepraszam?
No w Górach Izerskich.
Hmm.
No, my nikomu samochodu elektrycznego wpychać nie będziemy. No, jeżeli...
Och, figlarze, naprawdę wyborcy, wyborcy docenią to poczucie humoru.
No,
Jestem przekonany.
Czyli samochód jest, na pytanie gdzie? W Górach Izerskich.
No nie no, nazywa się Izera, dlatego że jest, pyta pan gdzie, no dlatego, że jest produkowany w Górach Izerskich.
Pytam, gdzie nim można pojeździć. Rozumiem, że też po Górach Izerskich.
Są na razie wersje koncepcyjne, no nie wiem, no ja się na, pewnie znam na budowaniu samo, samochodów tak jak pan, ale wiem, że od prototypu do działającego modelu trochę mija.
Mhm. I jak to możliwe, panie pośle, że szef...
Były rzecznik PiS tłumaczył się tutaj sarkazmem, no ja niestety żadnego sarkazmu tutaj nie dostrzegłem.
Dzisiaj zatrzymanie tej lewackiej ideologii L G B T, gender, która wchodzi do szkół, wchodzi do przedszkoli, wchodzi w nasze umysły. Ja nawet widzę kredki, jakieś e, e, kolorowe kredki są po prostu, nie no, wszystko po prostu w tych tęczowych barwach.
Kolorowe kredki pan poseł widzi.
Niestety dzieci, pani się
Wszystko się kojarzy. No kredki powinny być czarno-białe, panie
Ale, ale, ale kredki zawsze były takie kolorowe.
nie, ale, nie, nie, ale chodzi mi kredki, tornistry dla dzieci,
pośle, to jest oczywiste. W świecie solidarnej Polski każda kredka powinna być albo czarna, albo biała.
ale nie przeszkadzajmy.
Dobrze.
Kredki, tornistry, zeszyty.
Oprócz tego poseł Kowalski chciałby zrepolonizować Lidla, który nigdy nie był polski.
Polska Żabka, polski Lidl, polska Biedronka. Jestem za repolonizacją. To byłaby dobra informacja dla polskich konsumentów, a szczególnie rolników.
Oczywiście nie mogło zabraknąć wypowiedzi odnośnie pewnej choroby, której nazwy na YouTubie nie można wymieniać. Tutaj przedstawię wam dwie krótkie wypowiedzi. Najpierw tweet posła Lewicy Tomasza Treli, który do dzisiaj wisi na jego profilu. Bestie antyszczepionkowe powinny być lokalizowane, aresztowane i osądzane. I granie ze zdrowiem i życiem naszych rodaków jest po prostu nieludzkie. Druga wypowiedź należy do posła PiS Bolesława Piechy, która wręcz wprawiła w osłupienie redaktor Agnieszkę Gozdyrę.
Co ma zrobić realnie pacjent, który usłyszy albo że nie będzie miał planowanej operacji zaćmy, albo że nie będzie miał w najbliższym czasie wszczepionych bypassów? Co on może realnie zrobić?
No nic nie może zrobić, może po prostu zgodzić się na taką decyzję albo się upierać. Ja sądzę, że większość tych pacjentów się jest zdroworozsądkowa i każdy rozumie, jaka jest sytuacja w polskich szpitalach. To jest zalecenie.
I poczeka?
Poczeka. Poczeka.
Do dzisiaj nie mogę uwierzyć, że poseł PiS to powiedział, ale jeszcze bardziej jestem zaskoczony tym, że wyborcy PiS postanowili przedłużyć mu mandat na kolejną, dziesiątą kadencję Sejmu.
Nie bójmy się tych, tych, tych zasiłków i tych Ukraińców, oni naprawdę będą nam budować gospodarkę.
I w kwestii, kwestiach, w kwestii jeszcze
Zasiłki będą budować gospodarkę.
A zasiłki, no
Boże.
pani.
tak, tak.
Poseł Gawkowski z Lewicy podczas wywiadu R M F F M zgodził się z bardzo kontrowersyjnymi słowami europosła Roberta Biedronia.
Wywiad Roberta Biedronia dla Reutera, między innymi jego słowa o L G B T.
Nie, nie czytałem.
To ja panu przeczytam. Prezydent Andrzej Duda odczłowiecza osoby L G B T. Pamiętam z podręczników, że przed drugą wojną światową odczłowieczani byli Żydzi. Przypomina mi to tamte czasy. Czy pana zdaniem w tej chwili wyrzuca się gejów z mieszkań, pali się książki ich na ulicach, e, Wtrąca się gejów do obozów koncentracyjnych? Pamiętam z podręczników, że przed drugą wojną światową odczłowieczani byli Żydzi. Przypomina mi to tamte czasy.
No przypomina, dlatego że jak popatrzymy sobie na to, jak dzisiaj...
Powiem...
Ja opowiem panu sytuację z, ze córki mojej szkoły.
Nie, pan, pan się, nie, panie pośle, pan pozwoli, że...
Nie, chce pan, żebym odpowiedział panu, co się dzisiaj dzieje.
Nie, proszę się, proszę się nie gniewać.
Ja nie, bo...
Redaktor Mazurek tak bardzo się zagotował, że postanowił zakończyć wywiad przed czasem.
Moim serdecznym przyjacielem jest Szewach Weiss. Niech pan pójdzie do Szewacha i mu powie, że geje są prześladowani tak jak Żydzi i że to wszystko prowadzi do takiej sytuacji.
Ale panie redaktorze, nikt tego nie powiedział. Ale nikt takiego czegoś nie powiedział.
Bardzo panu serdecznie dziękuję za rozmowę.
Pan doskonale. Nikt takiego czegoś nie powiedział w tym studiu.
Kłaniam się nisko. Do widzenia.
Do widzenia.
Na koniec zostawię Was z tekstem nowej roty, który napisała posłanka Koalicji Obywatelskiej pani Klaudia Jachira. Najwidoczniej jej wyborcom przypadło to do gustu, ponieważ pani Klaudia dostała się do Sejmu dziesiątej kadencji.
Nie rzucim Unii, skąd nasz ród, praw kobiet ani mowy. Polskie my córy, polski lud, rzepichy szczep piastowy. Nie damy, by nas zgnębił wróg. Tak nam dopomóż Tusk, tak nam dopomóż Lempart. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy sądów, aż się rozpadną w proch i w pył niesprawiedliwe wasze rządy. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Hołownia, tak nam dopomóż Biedroń. Nie będzie Kaczyński pluł nam w twarz, ni Czarnek dzieci nam tumanił. Unijny stanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg. Tak nam dopomóż Kosiniak, tak nam dopomóż Trzaskowski i Tusk.
Jak oceniacie najgłupsze wypowiedzi posłów dziewiątej kadencji Sejmu, która według Was była najgłupsza? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.